Włączenie trybu serwisowego w Lexusie N X trzysta H. Naciskamy dwa razy power. Mamy zapłon włączony. Naciskamy dwa razy do oporu pedał gazu. Raz, dwa. Naciskamy hamulec. Przełączamy dźwignię na N. Puszczamy hamulec. Naciskamy dwa razy pedał gazu do oporu. Naciskamy hamulec. Przełączamy dźwignię na P i naciskamy dwa razy pedał gazu do oporu. Jest włączony tryb serwisowy, czyli teraz jeżeli weźmiemy i naciśniemy hamulec i włączymy power, silnik nam się uruchomi. Na wyświetlaczu pojawiają się dwie informacje. Trakcja wyłączona i przełączony napęd tylko na dwa koła. To jest standardem przy trybie serwisowym. Silnik pracuje. Jeżeli chcemy wyłączyć, naciskamy przycisk power raz i od tej pory po włączeniu znowu zapłonu naciskamy hamulec, naciskamy przycisk power. Tak jakby nie było nigdy włączonego trybu serwisowego. Silnik, a właściwie system jest gotowy, ready. Wyłączamy.